Wow, dziewczyny robią nowe domki. Czy ja w końcu was znalazłem? Mam dla was zamówienie i muszę je dostarczyć super szybko. Ty zamawiałaś lody. Ty czekoladę. Ups, przepraszam. No i na koniec pizza. Łap! Ojej, widzę gwiazdki. No to lecę, dajcie mi 5 gwiazdek za szybkie dostarczenie. Ale mi to kurier, całe moje lody wylądowały na dachu mojego domku. Wow, jakie pyszne! Wymyśliłam, jak ozdobić swój domek. Muszę wymieszać lody w wiadrze, troszkę różowego truskawkowego koktajlu i kilka pączków. Dodam jeszcze mojej ulubionej waty cukrowej i sporo chrupek. A na koniec bardzo dużo różowej farby. Och, to nie było łatwe, ale dałam radę. Okej, muszę tylko przelać całą zawartość mojego wiadra na dach. O tak, ostrożnie. Najważniejsze to się nie przewrócić. O rany, wyszło mi to bardzo pięknie. Och, gotowe. A teraz czas na dekorację brzegów bitą śmietaną. To będzie niesamowicie smaczne i piękne. A bitą śmietanę trzeba obowiązkowo posypać słodką, kolorową posypką. Mam już prawie wszystko gotowe. Właśnie, brakuje tylko wisienki na moim torcie, a raczej na moim domku. Pięknie! No dalej, czekoladko, oderwij się, no! Oj! A jak ja mam ozdobić mój domek? Wpadłam na fajny pomysł. Położę na czekoladę kilka cukierków M&M's. A teraz muszę nadmuchać czekoladę, żeby zrobiła się super duża. O tak, wyszło super. A teraz podnosimy i umieszczamy czekoladę na dachu. Super! A co tam u Britney? Ja się dopiero obudziłam po ataku pizzą. Czy jest przynajmniej smaczna? Wow, ale piękna! Niesamowicie pachnie. Wiem, co z nią zrobię. Wrzucę pizzę na dach i voilà! To najbardziej apetyczny dach, jaki kiedykolwiek widziałyście. Brawo, dziewczyny, lecimy dalej. Ten pączek wygląda bardzo apetycznie. Po prostu musi ozdabiać mój domek. Jak mi się to podoba. A ściany ozdobię tymi kolorowymi lizakami.
Pięknie. A teraz czas zbudować płotek z kolorowych lasek. Postawię kilka tutaj i przewiążę słodką wstążeczką. Rewelka! Czuję się jak w moim najwspanialszym śnie. Ej, Chloe, nie wchodź na mój trawnik ze swoją czekoladą. Ach tak, ja też zrobię sobie piękny wystrój domku i podwórka i też cię nie zaproszę. O tak, czekoladowe kulki Maltesers będą super wyglądać z zewnątrz. Jednego cukierka jest chyba za dużo, więc z chęcią go sobie zjem. Ekstra. Dodam troszkę koloru za pomocą M&M'sów. A płotek zrobię z opakowań KitKatów. Jak pięknie i smacznie mi to wyszło. A co tam u Britney? Ja zaczęłam już dekorować mój domek moimi ulubionymi frytkami. A teraz zrobię płotek z buteleczkami sosów. Tutaj, tutaj i tutaj. Och, a ta ozdoba z burgerów doprowadza mnie do szaleństwa swoim zapachem. Powieszę to tutaj. Gdyby nie to, że muszę ozdobić domek, to już dawno bym to wszystko zjadła. Jestem zachwycona, jak to wszystko mi wychodzi. Zostało mi tylko umocować pizzę na oknie i gotowe. Wow, Britney, jak fajnie to wszystko zrobiłaś. Aj! Kurczę, powinnam lepiej patrzeć pod nogi. Zaraz zrobię ścieżkę z ciasteczek Oreo, a na samym środku ustawię fontannę czekoladową. Spróbuję, dopóki nikt nie widzi. Rewelacja! Bardzo mi się podobają te krasnale ogrodowe, ale trzeba je troszkę ulepszyć, żeby pasowały do mojego stylu. No, teraz jest od razu lepiej. No to co, moi czekoladowi przyjaciele? Będziecie mieszkać tutaj. Co powiesz, Roxy? Super! A ja zrobię ścieżkę z mojej ulubionej Hubby Bubby. Jest taka pyszna i aromatyczna. A jeszcze wyhoduję ogromnego lizaka na moim podwórku, żebym zawsze mogła przekąsić coś pysznego. Troszkę podlejemy i gotowe! Pięknie! Jeszcze troszkę i hot dogi będą gotowe. O, cześć dziewczyny! Co tam u was? Może wpadniecie na hot doga? Britney, myślę, że dziewczyny nie są fankami hot dogów. Bardziej lubią słodycze. Lecimy dalej. Domek w środku wygląda tak nudno, nieapetycznie. Muszę coś wymyślić. Tutaj postawię stolik i krzesło. Tutaj automaty z napojami gazowanymi i kilka opakowań z moimi ulubionymi daniami z McDonalda. Najpierw coś przekąszę dla inspiracji. Co by tu jeszcze dodać? O właśnie! Ta neonowa lampa w kształcie burgera będzie idealna. Duży obraz w postaci Coca-Coli powieszę tutaj, a pizzę tutaj. Gotowe! Mój dom wygląda teraz wszędzie apetycznie i pięknie. Super! A teraz zagramy w rzutki.
O, pizza grzybowa ekstra! Pora ozdobić mój domek w środku. Tutaj powieszę czekoladową półeczkę, a na niej ustawię zestaw do picia herbaty. Super! Chociaż nie, ten kotek tutaj nie pasuje. Lepiej go zjem. Ale pyszny. Wiem. Muszę tu przytaszczyć lodówkę ze smakołykami, bo inaczej zjem cały mój domek. Gotowe. Tylko spójrzcie, ile tu jest pyszności. Ojej, z chęcią zjadłabym tę czekoladkę. Ale lepiej użyję jej do wystroju. Powieszę na ścianach obrazy z moimi ulubionymi słodyczami. Super! Marsa uwielbiam najbardziej ze wszystkiego. A tutaj super będzie wyglądała lampa, kaktus i skarbonka. Jestem zachwycona. Tylko spójrzcie na moją poduszkę. Jest piękna i taka wygodna. Tutaj postawię stolik, na którym będzie stał wazon ze świeżymi lizakami. A tutaj będzie mały podnóżek. Ale wygodnie. Tylko ściany wyglądają jakoś tak pusto. Wiem! Mogę ozdobić ściany piankami marshmallow. Będzie słodko i pięknie. O tak! Od razu lepiej. Tylko muszę coś zrobić z sufitem. Ozdobię go moją ulubioną watą cukrową. O wow! To wygląda jak chmurki. Cudownie, bardzo mi się podoba. Włączę jeszcze światła. Ojej, jestem zachwycona. Brawo, dziewczyny! Wykonałyście kawał dobrej roboty. Okej, najpierw chcę takie gofry. Gotowi? Miley, coś nie tak? Nie wiesz, jak zrobić gofry? Szczerze mówiąc, to nie, ale spróbuję improwizować. Jajka? One zawsze się przydają do wypieków. Teraz mąka. No i cukier. Mała Margo uwielbia wszystko, co słodkie. I jeszcze troszkę. Muszę teraz to wszystko wymieszać. Całkiem fajnie. Jakie słodkie. Ciasto gotowe. Gdzie gofrownica? Nie otwiera się. A, nie z tej strony. Wlewamy ciasto. Wyrównujemy. To całkiem łatwe. Włączamy i czekamy. Tylko gofrownica chyba szwankuje. No dobra, postawię ją na kuchence. Dodam tylko troszkę więcej mocy. Ojej, ojej, pali się! Gdzie moja gaśnica? Najważniejsze to bez paniki.
Pożar ugaszony. Co z moim gofrem? O nie, jest spalony. Dobra, już zrobiłam ciasto na gofry. Pozostało je tylko usmażyć. Ale zdecydowałem się na nietypowe rozwiązanie. To będą piękne gofry. Na pewno misi króliczek zrobią większe wrażenie niż kratka. A co tam u konkurencji? O rany boskie! Rączko, mój wierny sługo, dziękuję za pomoc, ale to ciasto zupełnie się nie nadaje. Brakuje mu czegoś takiego okropnego. Na przykład żelków w kształcie oczu. Muszę spróbować. Nie patrz tak na mnie. Po prostu muszę to zrobić, zanim wsypię to do ciasta. No, teraz to ja rozumiem. Gotowe. Sprawdźmy. Rewelacja. A co tam u pana, panie napuszony kucharzu? U mnie? Jak mnie nazwałaś? Dobra, daj spokój. Jestem zajęty czymś innym. Dodam bitej śmietany. Przykryję drugim gofrem i mogę podawać. Nie ma szans na wygraną. Rączko, czego chcesz od szefa kuchni? Jesteś dobrym stworzeniem, po co ci te żarty? Ojej, szef kuchni dawno się tak dobrze nie bawił. Rączka jest mistrzem łaskotek. Spadaj stąd! Spadaj stąd, ty pasożycie, wynoś się! Odejdź od moich idealnych gofrów! O nie, co ja zrobiłem? Zepsułem własne smakołyki! Nie zdążę nowych przygotować. No dobra, smacznego. No w końcu. Co to jest? Wygląda jak stara gąbka. A to? Niby fajne, ale wyglądają, jakby je ktoś już przeżył i wypluł. Ale smakują nieźle. A co to jest? Otworzę. Wow! Gofry z oczami! Spróbuję. Ale odlot. Wygrana! Brawo, Wednesday! Gratulacje! Przejdźmy do kolejnego etapu. Tym razem chcę koktajl mleczny. Zrobi się. Kuchenne arcydzieła już nadchodzą. Dobra, zacznę od udekorowania tej pięknej szklanki syropem czekoladowym. Tak robią tylko prawdziwi profesjonaliści. Teraz muszę zanurzyć czekoladową szklankę w kolorowej posypce. Sama szklanka już wygląda apetycznie, a to dopiero początek. Teraz bierzemy blender i przygotujemy sam napój. Słodki koktajl mleczny. Mała Margo będzie w niebo wzięta, zapewniam was. Wystarczy zmieszać świeże, pyszne mleko i jej ulubione lody. Margo uwielbia truskawkowe, więc to będzie szejk truskawkowy. Zamykamy i czekamy.
Przelewamy to do naszej ślicznej szklanki. No i ostatni szlif. Słodkie dekoracje. No jak bez tego? A co robi Wednesday? Rączko, moje domowe laboratorium jest gotowe. Dziękuję. Zamierzam zrobić najbardziej spektakularny koktajl mleczny w życiu małej Margot. Napełnię kilka probówek magicznymi płynami. Ich chemiczny skład jest ściśle tajny. Teraz czekamy, aż mieszanka przedestyluje się do drugiej kolby. To bardzo ważny proces. Rączko, podpal to. Pospiesz się. No, od razu lepiej. Podgrzejmy naszą niebezpiecznie smaczną mieszankę. Teraz potrzebuję dwóch kostek suchego lodu. Bezpieczeństwo jest najważniejsze, więc zakładamy rękawiczki. Pora przelać nasz napój do szklanki. Wow, no jestem genialna. Wygląda rewelacyjnie. Ja też skończyłem dekorować mój koktajl. Jest niesamowity, prawda? Chyba nikt nie ma wątpliwości.
Wow!
Wow, ekstra. A co ja mam? Sprawdźmy. Ekstra. Wszystko mi się przyda. Najpierw wsypię lód do szklanki. Teraz dodam pyszną gumę Hubba Bubę. Troszkę kwaśnych cukierków w płynie. I kwaśny proszek. No i pamiętajmy o cukierkach. Dużo cukierków. Ale fajnie mi to wyszło. Całość zaleję Sprite'em i Fantą. Zamykamy. Mieszamy. No i można podawać. Dodam jeszcze słomkę. No brawo, już nie mogę się doczekać, kiedy Margot spróbuje tego wszystkiego. O rety! Wygląda tak magicznie i pysznie. Zacznę od tego zielonego. Aj! Jakie to kwaśne! Ochyda! Co to za wieża ze słodyczy? To wszystko dla mnie? No to próbuję. Wow, ale dobre! Spróbuję teraz słodkich dekoracji. Też są pyszne. No nie wiem, czy coś da radę to przebić. Spróbuję ostatniego koktajlu.
Cukier uderzył mi do głowy. Czuję wszystkie moje ulubione cukierki i kwaśny musujący proszek. To jest przepyszne. Gratulacje, Meili. Wygrałaś. Co tym razem sobie życzysz? Tosta z dżemem? To chyba nic trudnego. Jako profesjonalista nie mogę sobie pozwolić na korzystanie z gotowego chleba. To wszystko chemia. Zrobię własny chleb. Ten przepis został mi przekazany przez moją mamę, a jej przez jej mamę, a jej mamie przez jej mamę, no i tak w nieskończoność. Dodam barwników i wszystko porządnie wymieszam. Teraz to rozwałkuję. No i ułożę warstwy jedne na drugiej. Całość zwijamy. Pozostało tylko to upiec. Już nie mogę się doczekać. Uwielbiam ten zapach świeżego chleba. Spójrzcie na mój gotycki toster. Włożę do niego ten zwykły, niestety niegotycki chleb. Musi się trochę przyrumienić, aby uzyskać przerażająco chrupiącą skórkę. Co ty robisz, rączko? Mój toster działa idealnie. Sam się o tym przekonałeś. No to kontynuuję. Margot chciała dżem, ale o wiele lepiej będzie z ostrym sosem tabasco. Każdy lubi pikantne przyprawy. Dodam jeszcze czerwonej papryczki. Wygląda rewelacyjnie. No i mój chlebuś gotowy. O rety, ledwo powstrzymuję się, żeby tego nie spróbować. Muszę go pokroić na równe kromeczki. To jest po prostu przepiękne. Ale kształt mi się nie podoba. Zmienię to. No teraz to ja rozumiem. Dodam bitej śmietany i owoców. No co za niesamowita słodka kanapka. No i mamy to. Tęczowa przekąska gotowa. A ja czekam, aż mój chleb się zarumieni. O, gotowe. Jaki piękny i się nie przypalił. Czas posmarować to nutellą. Ale oczywiście najpierw muszę spróbować. Ojej, jakie to jest dobre. Nie mogę się zatrzymać. Zazdroszczę, Margot. O nie, ręka mi utknęła. Wednesday, pomóż mi. Jasne, tylko nie wykonuj żadnych gwałtownych ruchów, bo rączka będzie miała koleżankę. Wiesz co? Jest okej. Mam tu żelki w kształcie wstążek. Położę je na tostach.
Tak też wygląda świetnie. Podgrzeję je trochę, żeby się roztopiły. Ludzie, gdzie moje tosty? Wszyscy gotowi? Dobrze, bo Margot już się dopomina tostów. Wow, no w końcu. Zacznę od tego. Wygląda tak jak na obrazku. Ale nadzienie jest jeszcze piękniejsze. Trochę suche, ale daje radę. A co my tu mamy? Czaszka? To na pewno Wednesday. O nie! Ostra papryczka! Ratunku! Nie tego chciałam. A co tu jest? Spróbuję. Wow! Smakuje niesamowicie. Wygrywa ten tęczowy tost. Brawo! Szefie, no gratulacje. Naprawdę jesteś genialny.